Witamy Was bardzo ciepło. Z tej strony Robert Noble i
EosCris.
dzisiaj mamy playlistę Rozmowy Czarowników. Zatem usłyszycie o rozmowach Roberta i Cris. Ale zanim to nastąpi, Cris,
Usłyszycie o rozmowach.
proszę bardzo, czyń honory, czy jak to się mówi.
Dobrze, mówmy najpierw, o czym będziemy mówić.
No to ty czyń honory, a ja będę mówił.
Ja będę czynić honory z czagą.
Tak. A więc będę mówił. Dzisiejszym tematem jest przekleństwo człowieka.
Aj. Grzybki funkcjonują.
A tak ogólnie chodzi o to, że przekleństwem człowieka jest niewiedza, z czym ma do czynienia.
Ale to nie jest przekleństwo człowieka.
I dotyczy to głównie wiedzy czarowników, jak również ogólnie życia i tej magicznej strony życia. Ponieważ człowiek, no można powiedzieć, jest przeklęty właśnie dlatego, że nie wie, o co chodzi. Nie wie, nie rozumie w rzeczywistości, w życiu, tak ogólnie, tak.
Ale nie wie, o co chodzi z czym. Takiej w ogóle, tak? Takiej życiowej.
Nie ma bladego pojęcia o tym, to już w ogóle, po co żyje, to już w ogóle nie ma, bo wiesz, on żyje tylko po to, po co mu kiedyś ktoś coś powiedział, a on sobie po prostu stwierdził, że to jest jego.
Po co żyje? Żeby płodzić dzieci, posadzić drzewo, kupić dom i mieć psa.
I to jest jego. I mieć psa albo kota.
Albo kota.
No i w każdym razie to jest jego życiowy cel na te ziemskie życie.
Albo dzieci, psa i kota. I chomika może.
No ale zauważmy, bo jest taka ezoteryczna gadka, że ludzie tutaj na ziemi wcielają się w cały ten poligon ziemski po to, żeby wyciągać doświadczenia i tam w duchowości być już bardziej już ogarniętym z tymi doświadczeniami.
No i dobrą pracę. Tak, niskimi.
Prawda? Te niskie wibracje, te ziemskie, wiecie, dualizm i inne tam rzeczy, kotłowanie i ta ziemska szkoła życia, no ma na celu spowodować, że tam później jako duchy będziemy się chyba z tego śmiać i powiedzieć, ale było do dupy, teraz jest fajnie.
Niskie wibracje. Albo je było zajebiście.
Teraz jest fajnie na tych chmurkach, nic nas tutaj nie dotyka. No właśnie, różne są, słuchajcie, myślowe konstrukty i wyobrażenia. Aż tak wielkie, że przed chwilą właśnie mi uciekła ta myśl główna, którą chciałem się z wami podzielić. No ale zaraz pewnie do tego dojdzie.
Napij się kawy z czagą, to
Tak, czaga. Jaka to jest czagra?
czagra.
Czaga z szamańskiego bębna.
Błyskoporek
Tak, dokładnie to jest ta.
podkorowy.
Wspaniały smak. No dobra, Cris, co ty myślisz na ten temat? Czy to tak jest?
Ja jeszcze nic nie myślę.
Nic nie myślisz.
Będę myślał za nas dwóch.
Myśl za nas dwóch.
Dobra, czyli ogólnie chodzi mi o to, że jak są ludzie i powiedzmy, że byłaby ta narracja ezoteryczna, kurczę, ta czaga dobrze działa, bo już sobie przypomniałem.
Ja już jestem rozbawiona tymi myślami.
No to zobaczcie, jest tylu ludzi i co? I wszyscy by mieli mieć to samo do roboty w sumie na tym cyrku ziemskim. No bo co?
Tak, no przecież Ziemia to taki poligon.
No bo co? No większość osób, no można powiedzieć, ma podobne cele, ma podobne misje życiowe.
Faktem jest, że dla niektórych tak.
Podobne, mówię podobne, czyli właśnie te psy, koty, domy, samochody i inne tam bogactwa.
Dobra praca,
No i przecież zdrowie i wszystko.
odpowiedzialność za rodzinę.
Rodzina i tak dalej. No i to jest cały ten właściwie, można powiedzieć, całe to pudełko z tym zawarte.
Tak, z tą grą.
Prawda? No, okej. No więc trochę to by było dziwne, prawda? Jeżeli to tak miałoby wyglądać. Przekleństwem jest to, że w ogóle człowiek nie wie, nie zna tego celu. No i teraz, no bo cała ta historia jest po to, żeby człowiek nie wiedział, a działał. <laughs> Nie ma wiedzieć, o co tu chodzi i ma jakby działając się dowiedzieć. No to jest taka świetna gra. W sumie kreator tej gry jest niesamowity. Ma świetne poczucie humoru. No i teraz zobaczmy. A co jak się nie dowie, nie? No, dusza się nie dowie, po co była tutaj na ziemi? No to dopiero będą historie. Człowiek, ja uważam, tak? Ty, Cris, zapewne też tak uważasz.
No w końcu jestem tobą.
Tak, więc mówię zapewne, żeby trochę tutaj jakieś było, wiecie, narracji ziemskiej, żeby było tak, że jesteśmy trochę normalni.
Że też coś mówię.
Chodzi o to, że człowiek, uważamy, powinien wiedzieć, kim jest.
My jesteśmy normalni, reszta niekoniecznie.
I powinien w związku z tym wiedzieć, co chce osiągnąć w życiu. I niekoniecznie jest to to, co, wiecie, widać tutaj na co dzień dookoła nas. Bardziej chodzi o to, co jest wewnątrz w nas i co my chcemy doświadczyć z tej perspektywy naszego ducha, a nie z perspektywy tego, co łykamy właśnie tutaj z telewizora, z internetu i z innych rzeczy. Prawda?
Prawda?
Prawda. I chodzi o to, że przekleństwem człowieka jest to, że zamyka się, zamyka swoją percepcję, zamyka się na te wszystkie niesamowite możliwości.
Nie wiem, czy było mnie dobrze słychać. Mhm.
Na to wszystko, co mógłby doświadczyć, gdyby się nie zamykał. I przykładem jest na przykład OB. Doświadczenia poza ciałem. Człowiek zamyka się tylko do poziomu mięsa ludzkiego mięsa, tak? Z odruchami takimi, wiecie,
Typowo kompulsywnymi.
kompulsywnymi i tymi do przetrwania, zamyka się na to, w związku z czym nie ma możliwości, żeby sobie doświadczyć tego, że jest czymś więcej niż tym ciałem.
Ciałem fizycznym.
Tak jest.
I tą świadomością, która jest zaklęta, że tak powiem, w tym mięsie.
Ciele. Dokładnie. To jest tylko jeden z przykładów. Tych przykładów jest więcej oczywiście, ale nie będziemy ich tutaj wymieniać, nie będziemy was zasypywać. Również musicie uruchomić swoją wyobraźnię i własne jakieś takie, wiecie, wewnętrzne odczucia, które doprowadzą was do tego, co jeszcze mogłoby to być.
Odczucia, czyli chęć dowiedzenia się, jaki jest naprawdę.
Chęć dowiedzenia, chęć wyjścia z tego wszystkiego, co tu jest, na poczet tego, co tu jest, plus czegoś więcej. Bo to nie jest tak, że my rezygnujemy z tego, co jest, olewamy sprawę, nie chcemy tego mięsa, <laughs> chcemy tylko tego ducha. No nie, chcemy wszystkie kiełbaski ugrać na tym patyku. Zgadza się?
Tak?
A wtedy mamy super sprawę.
Kiełbaski ugrać na patyku, smażyć na patyku. Na grillu.
Ugrać to znaczy usmażyć i zjeść.
Okej.
No dobra. No więc ogólnie przekleństwem człowieka też jest to, miałem nie podawać tych przykładów, ale z racji, że to są rozmowy czarowników, to jest wskazane, aby o tym powiedzieć. Największym przekleństwem jest właśnie
Niewiedza, jaki człowiek jest boski.
niewiedza, jaki jest boski, i też niewiedza dotycząca wiedzy czarowniczej.
To jest największe przekleństwo.
Ach, to jest takie przekleństwo, że szok. Ponieważ, dlaczego to jest takie największe w sumie, najbardziej takie dotkliwe? No dlatego, że właśnie, słuchajcie, to jest ten motyw, gdzie ktoś jest spragniony, naprawdę chce mu się pić, a ty mu podajesz tą szklankę wody i on nie napije się.
Dla nas, czarowników.
I to jest naprawdę smutna sytuacja, bo to, co my tutaj mówimy, to, co przekazujemy, to, czym jest wiedza czarowników, jest tak wspaniałe,
Mhm. Albo mówi, on po śmierci i tak trafi do źródła, więc nie musi nic robić.
jest tak dobroczynne dla każdej istoty, powtarzam, każdej. Oczywiście mówimy tutaj o wiedzy czarowników z grupy Naguala Juliana, tak? Żebyście nie myśleli sobie, że wszyscy czarownicy są tacy. No to też jest ważne, prawda?
Prawda?
Warto to podkreślić co jakiś czas, przypomnieć wam. No więc chodzi o to, że to jest naprawdę dobrodziejstwo i zamykanie się na te dobrodziejstwa jest przekleństwem, jest udręką, jest W wielu przypadkach piekłem. To takim dosłownym.
W 99% chciałeś powiedzieć.
Chciałem być optymistą, tak,
No ja wiem, jak zawsze. Dlatego jesteśmy yin-yang, bo ty jesteś optymistą, a ja pesymistą.
ale ty żeś była w tym momencie optymistką, bo powiedziałaś 99,9 zdaje się, tak?
Nie, tylko 9.
99 tylko. No to jesteś bardzo wielką optymistką, bo ten 1%, moja droga, no to nawet ten 1% nie ma miejsca.
Tylko. No to 99,9.
No dobra. Co można z tym zrobić w ogóle, nie? Słuchajcie. No właśnie, co wy możecie zrobić? To jest jedyne właściwe pytanie, które można sobie zadać, ponieważ oczywiście ci, co teraz nas słuchają, oglądają, tylko i wyłącznie te świadomości, te osoby mają szansę coś zmienić, wyjść z tego przekleństwa.
Oczywiście pod warunkiem, że zaczną w ogóle jakąkolwiek praktykę. Bo to, że nas zaczną oglądać, to wcale nie znaczy, że oni cokolwiek zrobią.
No tak, zdecydowanie tak. Nie wystarczy, to jest tylko możliwość.
Bo jest wiele osób na kanale, zaznaczam, która nas ogląda od lat, która nas słucha, która czyta twoje książki, a do tej pory tak idzie w drugą stronę i po prostu nic nie robi.
Tak. A wręcz idzie w drugą stronę. Tak. Czyli pogłębia swoje przekleństwo.
Tylko przychodzi tu na kanał, ogląda, masturbuje się mentalnie i niczego w swoim życiu, absolutnie niczego nie zmienia. Ani w sobie niczego nie zmienia.
Mhm.
Poza tym, że tylko pięknie do siebie mówi, jaki to on, ona jest zajebisty wojownik.
No tak to też bywa.
I to nie o to chodzi, kochani, żebyście oglądali nas tylko i wyłącznie, masturbowali się mentalnie.
Oczywiście właśnie.
Wiemy, że nie lubicie tego słuchać.
Ale jeżeli... Tak, poczekaj, bo to jest ważne, to co teraz mówisz.
Znowu mi przerywasz.
Bo teraz powiedziałaś to, ale ja mówię jeszcze ważniejszą kwestię. Możecie to robić.
Ważniejszą kwestię.
Możecie się mentalnie masturbować, oglądając nas, ale z góry musicie się przyznać, że to robicie, musicie nam to powiedzieć. I wtedy jest gra czysta. Wtedy jest okej.
I po co mają nam to mówić? Oni ważne, żeby się przyznali przed sobą.
Cicho. No, psujesz niespodzianki, no. Ech, muszę cię wtajemniczyć wcześniej w niespodziankę, żebyś nie zepsuła. Chodzi o to, że ogólnie możecie robić co tylko chcecie. Nie ma problemu.
No przecież to robią.
I to robicie. Tak, tylko czy to wam służy, czy nie, no to już jest inna kwestia.
Nie, nie służy.
Oczywiście można się oszukać, że służy jednak.
No pewnie, że nie służy.
A jednak może...
Ale jak się to mówi, świadomość budzi się powoli. Oczywiście inni sobie to tak wytłumaczą.
A jak sobie wmówię, że im jest dobrze, to jest dobrze, czy nie?
Nie, nie.
Myśli przyciągają doświadczenie, więc jak myślę, że to super, to jest super.
No nie, nie jest.
Nie wiadomo.
No my wiemy na szczęście.
Na szczęście wiemy, ale teraz była ta taka trochę, widzieliście, nasza dyskusja po to, żeby wasz punkt scalający nieco poruszyć.
Poruszyć.
I chodzi o to, żebyście wiedzieli, że czarownictwo, wiedza czarowników to naprawdę jest wiedza, którą warto posiąść, warto zgłębiać, warto nią żyć, ponieważ ona właśnie powoduje, że my nie stoimy w miejscu, że my
Cały czas ewoluujemy.
przejmujemy kontrolę, ewoluujemy, nawet jak poddajemy kontrolę, to też to świadomie robimy i to wszystko jakby jest zupełnie innych jakości.
Ewoluujemy.
No i zawsze o tym powtarzamy na kanale. Mówimy o tym. Niektórzy chcieliby usłyszeć pewne historie. Oczywiście nie oni, tylko ich umysły, które są zafiksowane. Chcieliby usłyszeć jakieś magiczne historie, no bo wiecie, mówicie o jakimś pięknym życiu, to powiedzcie jakieś przykłady, dajcie, nie?
Bo my chcemy słuchać.
Chcemy słuchać, chcemy wiedzieć, chcemy być zainspirowani, chcemy mieć tą motywację do tych zmian.
Chcemy dalej się masturbować mentalnie.
No, dajcie tę marchewkę w końcu. Słuchajcie, tych marchewek jest tak dużo, że aż szkoda gadać.
I nie chodzi o opowiadanie historii, nie chodzi o opowiadanie magicznych historii, które dzieją się też w naszym śnieniu.
Masakra. Oj.
Absolutnie nie o to chodzi. Dlaczego? Dlatego, że wy nasycacie się tylko i wyłącznie takimi historiami, chodzicie po tym internecie, słuchacie tych wszystkich, co mają te doświadczenia i dalej nic w waszym życiu się nie zmienia, nic w waszym życiu się nie dzieje, bo wy nie sięgacie po to, żeby faktycznie samemu wychodzić z ciała, tylko dalej chcecie słuchać i czytać o tym, co ktoś inny doświadczył.
To już jest taka opierdolka trochę. Ale nie będziemy się fiksować tylko na wychodzeniu z ciała, tylko zafiksujmy się na najważniejszym zadaniu człowieka i najtrudniejszym, jakie jest, a jest to, nagraliśmy o tym film, najtrudniejsze zadanie człowieka, bycie dobrym.
No, proszę, mów. To już
Tu się trzeba zafiksować, tu trzeba iść całą energią, całą parą, zrobić wszystko, żeby takim być, dobrym człowiekiem. To jest misja życiowa.
nie tylko dla siebie i dla swojej rodziny, ale dla innych.
To jest coś, co powinno wam spędzać sen z powiek. Jeżeli nie jesteście dobrym człowiekiem, to możecie robić miliardy praktyk, innych różnych rzeczy. Oczywiście te praktyki mają was do tego doprowadzić. No ale możecie robić wszystko, co tylko chcecie, ale cały czas będziecie w złym, kiepskim położeniu. Nigdy nie będziecie w pełni szczęśliwi. Taka jest zasada. Mówimy o tym jasno. Tak to jest. Sprawdź, zweryfikuj i działaj, ale działaj na maksa, nie tylko oszukując się. Prawda?
Tak.
Wspaniale.
Przekleństwo człowieka, nie wiedzą, z czym jest, z czym człowiek ma do czynienia.
Niewiedza. Ach, ta niewiedza. No i też, wiecie, niewiedza też właśnie rodzi ten...
I bo tutaj popłynęliśmy troszeczkę gdzieś, mam wrażenie, w bok.
Tak, no właśnie o to chodziło, bo trzeba <clears throat> zatoczyć trochę okręgu, żeby wrócić ponownie w to miejsce do początkowe.
I chodzi o to, żebyście właśnie, bo tak, właśnie dlatego tutaj też jest, niby zobaczyliśmy, ale tutaj właśnie jest fajnie to pokazane, bo to, czym teraz jesteście, Jest waszym przekleństwem, dlatego że nie wiecie, kim tak naprawdę jesteście.
Właśnie, to było już powiedziane.
Padło już to dzisiaj, tak, powiedziałam już to dzisiaj, że jesteście boskimi istotami.
Tak.
A boska istota jest czymś znacznie więcej niż sobie myślicie, że jesteście. Jesteście zdolni naprawdę do bardzo, bardzo doniosłych rzeczy. I nie tylko takich ziemskich doniosłych rzeczy. Nie tylko możecie zarabiać miliony, rozumiecie? Tylko możecie robić dużo więcej.
Dużo więcej. Ale nawet jeżeli byście zarabiali miliony, byli super zarąbiści, tak jak powiedziałem wcześniej, liczy się to dobro. Bo jeżeli idzie staruszka i przekręca sobie kostkę, no to jeżeli wy nie pomożecie jej, nie zobaczycie magii, która kryje się za udzieleniem jej pomocy, możecie mieć milionów w cholerę, to nadal będziecie w dupie.
Dokładnie tak.
I o to się tak naprawdę rozchodzi. Wówczas zobaczycie, gdy robicie te akty takiej dobroci, mocy, tego wszystkiego, co się zaczyna dziać w życiu, jaka magia jest. To jest właśnie to. I można powiedzieć, życie jest samo w sobie magiczne. To prawda, jest, ale jeżeli wy świadomie wchodzicie w bycie dobrym, oj, co się wtedy dzieje. Naprawdę niesamowite. Oczywiście trzeba być wojownikiem i to już naprawdę nieskazitelnym, żeby wytrzymać napory tych różnych zadań i wyzwań.
I tych takich negatywów, które będą was <clears throat> uderzały.
Czym się to wiąże? Tak, ponieważ jak to się mówi, bycie dobrym oznacza też bycie silnym i mieć trzeba twardy tyłek, prawda? Zgadza się.
No coś w tym jest.
Coś w tym jest, ale ogólnie powiemy Wam z naszego doświadczenia całkowitego, że nie ma nic lepszego niż kierowanie się dobrym sercem. To jest coś, co po prostu, wiecie, nawet nie da się tego powiedzieć.
Tak. Nawet jak, wiecie co, to jest tak samo, nasz przykład jest bardzo dobry, bo my, dając wam, wszystkim widzom tutaj, widzom i wspierającym, serce na dłoni, wielokrotnie, wielokrotnie dostajemy od was po prostu potężne kopy po prostu w twarz.
Coś niesamowitego.
Nawet nie w dupę, ale w twarz.
Tak, tak, no.
I można by było powiedzieć, my powinniśmy już dawno się zawinąć stąd, dawno nas powinno tutaj nie być.
Będzie taki moment, ale jeszcze chwila.
Ale to nie będzie ten moment właśnie, że o, jesteśmy na was obrażeni, tak?
Nie, to nie będzie ten moment.
Że się wkurzyliśmy na was, obraziliśmy się, no bo jesteście jacy jesteście i nic się nie zmieniacie i w ogóle jesteście podli, co niektórzy. No, ale to nie z tego faktu. Tylko my powinniśmy co? Nie być dalej dobrzy. Powinniśmy zamykać się faktycznie na was i
Tak. Powinniśmy odbijać to wszystko, tak?
dokładnie piłeczkę tak dla was i pokazywać tak, ale nie my.
Tak robią ludzie, ale nie my. Nie czarownice z grupy Naguala Juliana.
Dlatego właśnie ten przykład jest dosyć duży, bo gdybyśmy mieli patrzeć waszymi oczami, zachowując się tak jak właśnie nasi na przykład wspierający, niektórzy się zachowują, większość w sumie,
Jest duży.
Mhm.
No to nas tu nie powinno być.
Ale jesteśmy, w związku z czym korzystajcie jeszcze z tego i róbcie, naprawdę róbcie to wszystko, weryfikujcie to wszystko w swoim życiu.
A wiecie o tym, że czasami właśnie brak działania jest gorszym strzałem dla czarowników, dla nas czarowników, strzałem w twarz, niż robienie czegokolwiek?
Tak, jest gorszy niż... Tak. Oj, to powinni już wiedzieć, ale nie wiadomo, czy oglądają.
Wasza opieszałość, wasza taka, no, pewnie oglądają, nie? Coś co innego mogą robić, zawsze się masturbują, więc oglądają.
No dobra, no dobrze, dobrze. No to czyli co? Jednym słowem chcemy powiedzieć, że ten film był o przekleństwie człowieka, ale też był taką opierdolką w waszą stronę, takim otrzeźwieniem trochę, abyście się mogli trochę przebudzić.
<laughs> No trochę, czasami trzeba.
No, zdecydowanie jest to potrzebne, rzeczywiście.
A czy kiedyś, jak nas po prostu już nie będzie, nas zabraknie, no to wtedy faktycznie otworzycie oczy, z czym mieliście do czynienia.
Nie.
Przez moment będziecie mieć taki przebłysk któregoś dnia.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja wiem, że tak.
A ja wiem, że nie.
Ale nie w trakcie ich życia, tylko już w trakcie ich śmierci.
No nie. W trakcie śmierci to będzie takie pyk.
Z czym mieli do czynienia.
To tak, w trakcie śmierci tak, tak będzie.
I wtedy sobie tak właśnie uświadomicie, oż kurde, ale straciłem okazję, czy straciłam okazję. No, tak by było takim waszym, będzie to waszym przekleństwem, jak faktycznie, to nie chodzi o zastraszanie was, <laughs> że macie teraz, wiecie, ze strachu cokolwiek robić, ale niech myślą, żeby ten strach ich was troszeczkę tak bardziej napędził faktycznie, bo to powinno was napędzać, nie?
No, to by było na tyle. Generalnie to jest wtedy naprawdę przekleństwo. Ale niektórzy tak pewnie sobie myślą, straszą nas. Dobra, ja myślę, że jesteście napędzeni do tego, żeby postawić nam kawę i herbatę.
Pamiętajcie, kochani, jedną rzecz. Kiedyś to powiedział kto? Jan Paweł II.
O, dobra, no Janek jeszcze niech się wypowie.
Spieszcie się kochać ludzi, bo tak prędko odchodzą.
Tak szybko odchodzę.
Prędko, szybko to jeden.
Tak, dokładnie tak jest.
No i to samo. Więc tym akcentem pożegnamy was dzisiaj, żebyście sobie zastanowili się, co, jeszcze chcesz coś powiedzieć?
No i co? No właśnie z tą kawą, no bo przecież kawę trzeba postawić i herbatę, no.
A co z kawą? Postawić i herbatę. Mój kubeczek już jest pusty.
Słuchajcie, jesteśmy wdzięczni za wszystkie wasze tutaj wsparcie skierowane w naszą stronę, również te w miłym słowie w komentarzu.
Tak, ja piję herbatę. Również za te bliki, które wysyłacie.
Może się z czymś zgadzacie, może się nie zgadzacie. Dajcie znać.
Tak, a szczególnie byłoby nam miło bardzo, nawet jak ci, co są niezadowoleni z tego, jak my prowadzimy kanał, jak my mówimy i opieprzamy, bardzo jest nam miło, jak wy coś piszecie, bo uwielbiamy czytać to, jak kogoś to coś, jak to, co mówimy, porusza w was.
O!
Bo wszystko to, co w was porusza, to znaczy, że miało być poruszone i trzeba się temu przyjrzeć.
Super.
Więc zachęcamy was do pisania komentarzy i
I dawania dislike'ów, bo to lepiej zadziała.
tak.
<laughs> Dobre.
Łapki, dajcie łapki w górę, w dół, jak tam wam wygodnie, subskrybujcie kanał, udostępnijcie ten film innym. No i co? I bawcie się dobrze, nie?
Jednym słowem, zróbcie wszystko, żeby nie być w przekleństwie człowieka.
Dokładnie. I stać się czymś więcej niż jesteście dzisiaj. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem.
Cześć.
Pa!